Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w programie, który udowadnia, że w internecie nie ma głupich pytań. Ej, zaraz, to jest ten program. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i witam was w kontynuacji Minecraft Hardcore. No, fajnie. E, Tak więc hej, cześć, witajcie. E, I cóż, jest to jakby kolejne podejście, które jest kontynuacją poprzedniego podejścia, em, które mi się udało, bo nie zginęłem. Ale niestety nie mam zapisu tamtego świata, ponieważ, ponieważ sprzedałem komputer i nie zrobiłem, i nie zgarnąłem save'a. Ale tak więc moja wina. Ogólnie rzecz biorąc, próbowałem już zrobić podejście, tylko że okazało się, że pliki były popsute, które się nagrały, no i dupa. Sony Vegas miał problemy z nimi, no także wkurzyłem się, odinstalowałem Sony Vegasa, zainstalowałem inny program do obróbki filmowej, który okazało się, że nie obsługuje tego formatu plików, tak więc wkurzyłem się i zainstalowałem starą wersję Vegasa, która by działała u mnie bardzo, bardzo dobrze. Ale dobra. Mm. Jej, jak ja kocham te achievementy. Zaczynamy jak najbardziej podstawowo. Tak jak zaczyna się każda tego typu seria. W ogóle co to jest? Storm czy co? Wykopię to zaraz. Ale najpierw kill off. Nie no, to jest zwykły. Pewno trzeba Silk Touchem wykopać. No ale. Yy, I może... No nie, siekierę zrobię sobie kamienną. Tak więc cóż, moi drodzy. Mm, Plan jest taki, żeby ta seria była nieco bardziej dynamiczna od poprzedniej. Od, <laughs> od poprzedniej. Yy, czyli plan jest taki, żeby... Yy, żeby znaleźć w miarę szybko jakieś miejsce na domek, w miarę szybko zacząć do jaskiń schodzić po jakieś potrzebniejsze rzeczy, w miarę szybko zacząć zbierać materiały i ruszyć na smoka. Oczywiście jak najbardziej będąc przygotowanym przy okazji. Mm, ogólnie smoka raz mi się udało zabić na survival, w trybie survival zwykłym. E, No i powiem, że było to dość ciężkie zadanie, ponieważ wziąłem za mało strzał i miałem problem, żeby te gówienka wszystkie rozwalić, które bronią smoka. Już słyszę, że pode mną jest cave, czyli spoko. Mm. Lubię takie początki. W ogóle jako nazwę świata wpisałem The Best y, Word for Hardcore. Czy hardcore, wiecie, tak. Żeby nie było. Ale, ale. Słyszę zombiaki, słyszę szkielety. To znaczy na tej wysokości jakby trochę prosto i w lewo. O, w lewo, w lewo zdecydowanie trochę. A może teraz w prawo?
Pode mną, nade mną? Pode mną w lewo słyszę tego zombiaka. Szkieleta też. Bo minąłem ich nawet. Albo są po lewo. Hmm. No nie wiem, nie wiem. O. Znalazłem. Są pode mną. Dobra, jako że mam trochę kamienia. Mm, ale nie mam węgla, kurczę. <clears throat> Musiałbym się w coś zaopatrzyć, skoro chcę schodzić do jaskini. Ogólnie szybkie wejście do jaskini jest ryzykowne, ale może być opłacalne, bo jeżeli zdobędziemy na początku żelazo, no to jesteśmy ustawieni już troszeczkę bardzo. Hmm. No ale dobra. Ważniejsze jednak jest drewno, jeżeli chcę schodzić do kopalni. Drewno jest naprawdę podstawą podstaw. Jej, getting wood. Ogólnie też próbuję nowego sposobu nagrywania. E, w takim sensie, że... No, zrąbałem te schodki. W takim sensie, że pff, nie nagrywam oddzielne, oddzielnym programem moich dźwięków z mikrofonu, tylko nagrywam je tym samym programem, którym nagrywam obraz, ale zapisuję do innej ścieżki dźwiękowej, więc no nie wiem. Najwyżej odcinek będzie do dźwięku albo będzie dograny potem ten dźwięk. Jakoś sobie radzić trzeba. Jest to dla mnie o tyle ważne, że <clears throat> jak te poprzednie podejście próbowałem e, nagrać właśnie Audacity, to było takie coś, że za cholerę nie mogłem tego dźwięku zgrać. Znaczy, że obraz jedno, dźwięk drugie. Kiedy udało mi się w jednym momencie zgrać dźwięk i obraz, okazało się, że nie pasuje on za cholerę w tym drugim momencie filmu. Tak więc nie wiem, na jakiej podstawie to działa. Tutaj by się przydało jakoś zaznaczyć, że jest jaskinia, to może zrobię tak. Taki coś się zrobi, o. Żeby nie było, że krzyże w Minecrafcie stawiam. Eee, eee, czym ty jesteś? Ej, co to jest? Ej, tam też jest! I tu! Czemu mossy cobblestone jest na zewnątrz? Ej, chwila, chwila. Coś mi świta, czy czytałem właśnie o tym biomie. Chyba. Ale... Ej. <laughs> Dobra, ej, mossy cobblestone jest zawsze fajny. I zawsze lubiłem z niego robić coś w stylu dungeona na przykład.
<laughs> Dobra. Yy, coś mi się kojarzy, że to chyba w tej wersji dodali. Bo wiem, że torf ogólnie, ten biom, ta podłoga w biomie była dodana wcześniej. Ale że mossy cobblestone był na zewnątrz, to mi się nie kojarzy, żeby coś dodawali. Tak więc to musiało być to teraz, a nie w tych wersjach, kiedy doszło naprawdę dużo biomów. Patrzcie, ale ile tego jest? Jej, ej, mam... Nie wiem, czy mam pomysł, żeby to wykorzystać, ale zbiorę. Bo naprawdę lubię ten kamień. Ale kurczę, ej, jaki fajny teren. O, i podobno to się rozrasta, przejmuje zwykłą trawę. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale jeżeli tak, no to będzie trzeba się jakoś zabezpieczyć przed tym, bo jednak taka trawa mi się no niespecjalnie podoba. Wiesz, w takim lesie, jeżeli jest dobry klimat, to to jest elegancio. Ale, no nie wiem, nie chciałbym mieć tego przy domku czy coś. Jej. <laughs> Ale patrzcie, ile tego jest, no. <coughs> Ja już mam staga. A wcześniej, żeby wykopać staga, to trzeba było chyba znaleźć dwa dungeony. Więc naprawdę fajnie. Podoba mi się. O, i owieczka. Ym, teraz bardzo ważne pytanie do mnie. Czy chcę sobie to ułatwiać, czy nie? Bo jeżeli chcę sobie to ułatwiać, zabijam trzy owieczki, mam łóżko i nie muszę się martwić nocą. Jeżeli chcę sobie trochę utrudnić wyzwanie, to czekam, aż zbiorę dwa żelaza, żeby zrobić nożycze. No, nożycze, tak. Ym, w sumie myślę, że skoro mam taki fajny start, to nie będę go sobie specjalnie ułatwiał. Nie jestem przecież taką miękką cipką. No i ładnie. A, zbiorę jeszcze ten klocek. <laughs> Normalnie jaram się, że to jest na zewnątrz. Ludzie. Dlaczego mi nikt o tym nic nie mówił? A, mamy tak mniej więcej półtora staga. Dobra, to jeszcze tam jest jaskinia. Hmm. Ej, zaraz, zaraz. Z paprotek wylatuje też? Ej. Z paprotek wylatują nasiona. Coraz bardziej mi chce tutaj zostać. Tylko no teraz mi nie będą odpowiadały dziury po tym mossy cobblestone'ie, które sam zresztą zrobiłem. Ale teren, muszę wam powiedzieć, że wygląda ciekawie. W ogóle ja się bardzo jaram paprotkami, bo one są takie zarąbiste. O, wlatuje z tego też. Hm. <clears throat> Ja się strasznie jaram tymi paprotkami, one są takie fajne. Kurde, paprocie w Minecrafcie zarąbista rzecz. No dobra, mamy owieczek dużo, ale nie ułatwiamy sobie. Um, skoro sobie nie ułatwiamy, zbiorę grzybków trochę.
Myk, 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 myk. W ogóle muszę wam jedną rzecz powiedzieć, bo wróciła do mnie karta dźwiękowa z naprawy. Yy, ta, którą sobie sam popsułem, bo ściągnąłem nogą za bardzo i się ułamało coś. No i wróciła z naprawy. Ale z gównianej naprawy. Znaczy, no tego się nie, nie dało odratować, no umówmy się. Znaczy, może dałoby się, e, gdyby nie to, że jestem idiotą i najpierw próbowałem to z kuzynem spawać, zanim, znaczy lutować, zanim dałem to gdzieś do naprawy profesjonalnej. E, no tak więc, tak więc, no muszę przyznać, że to jest moja wina. E, chwila, czy ja mam dźwięki włączone? Tak, chwilę, nie, dźwięki są, ale muzyki nie ma. E, no i dałem to skuzy, kuz, ten, dałem to kuzynowi do zlutowania. No i teraz wróciła ta karta i ten dźwięk jest tak gówniany, że stwierdziłem, jadę na tej przejściówce. R K S. Chwila, teraz żeby tego wilka nie jebnąć. Jezus Maria. Dobra, nie ryzykuję. Ej, zaraz, zaraz, słońce zachodzi? dziesięć minut nagrania mam. Hm. Dzień w Minecrafcie zawsze trwał piętnaście minut. Jezus Maria. Wiecie co, Birle miał rację, ja jeszcze żyję betą. Hmm, fajnie, lagi. Się świat renderuje. O. Dobra, jestem na wyspie. Tak jakby. Znaczy takiej dość dużej wyspie. W sumie tak jakby nie patrzeć, to wszystko jest wyspą. Mm, bo wyspa, de <laughs> definicja wyspy to jest ląd oblany z czterech stron wodą. Mm, I każdy kontynent jakby spełnia ten warunek. Ale dobra, chwila. Wkoło mnie jest dużo wilków, ale wilki mnie nie obronią przed stworami, dopóki nie będą psami moimi. Mm, tak więc, cóż. Najbezpieczniejszym, najbezpieczniejszym miejscem jest plaża. Ale stwory się jeszcze nie respią, więc... Więc no nie wiem. O Jezu, myślałem, że tam dziura jest. O, tamta wyspa. Oho, nie, zombiaki. Idziemy tutaj. Mm. Spróbujemy się gdzieś wkopać. No i przeczekamy nas, przeczekamy. Tutaj gdzieś. No nie no, może w tej ziemi się wkopię. O, fajnie. I teraz uwaga, uwaga. Zamykamy wrota. Jest ciemno, a ja nie mam węgla. Hmm. Ale mam stone'a, znaczy cobblestone'a. Tak więc węgiel drzewny. Ej, coś chodzi u góry.
Co to jest? Dziwne, pierwszy dźwięk, pierwszy raz taki dźwięk słyszę. Dobra, rozkopmy tutaj tą naszą jaskinię. Zbiorę trochę sandstone'a, jak mam okazję w sumie. Dobra, e, węgiel tu, to drzewo zostawmy. Czy przepalmy tutaj kurczaczki sobie. Najpierw e, zrobimy jakieś, jakieś, jakieś kilofy. Aż jeden. Mm. Tutaj się wkopię trochę bardziej. Tutaj zrobię, e, zostawię schodek taki o. No, wiedziałem, tego się obawiałem właśnie. No dobra, niech tak zostanie. I tutaj. Nie. Chwila, co ja chcę kopać w ogóle? A ja bym chciał kopać w dół. Tutaj może skręcę. Ej, konie. Są konie? Ej, to brzmiało jak chód konia, naprawdę. Ale no nie wiem, nie jestem w stu procentach przekonany. Jak wyjdę na powierzchnię, to będę w stanie określić, co to jest, no ale yy, nie tak, nie tak. No i dobra. Ale nie ma węgla. A w tamtym podejściu już miałem staka. W tym momencie. Dobra, przepalmy to. Mm. To zjedzmy. <clears throat> Może nie wszystko. Jeden węgiel wezmę, zrobię pochodnie. Myk, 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 myk. W ten sposób. I tak. Tak i tak. No i jest spoko. Stawmy tutaj. Się u góry też zrobi ciemno, jak zgaśnie piecyk. To może niepotrzebne odłożę tutaj bardziej. O. I jest. I jest pięknie. Teraz w sumie zastanawiam się, czy tutaj nie zejść już do poziomu diamentów na przykład yy, i nie zacząć poszukiwań. Bo szybkie diamenty są szansą naprawdę dość sporą. A teraz jeszcze inne pytanie mam. Czy skoro noc zapadła w dziesięć minut, to czy w pięć minut przeszła? Dla mnie to jest bardzo ważne.
Ale no nie jestem pewien. No nie, no nie ma żadnych materiałów, no bez przesady. Ludzie. Co ten Minecraft nagle taki ubogi? No który ja powiem? Może jestem... Hmm, no w sumie jestem troszeczkę za wysoko jak na żelazo. Ale węgiel już powinienem widzieć. Zresztą tak się nie szuka węgla, to, to zdecydowanie. Tak się robi zejście do kopalni, w której się szuka diamentów. Chociaż, o dobra, węgiel jest. No i pięknie. Może stawię pochodnie. Dobra, skopię ten węgiel i w sumie mogę lecieć na górę. Sprawdzić, co mi tam chodziło ciekawego. Boże, jak ja kocham kopanie węgla. Najcudowniejsza rzecz w życiu. No spoko. No dobra, te dwa kawałki zostawię, chyba że coś ciekawego może być. Nie no, nie może być za węglem. Co może być za węglem, no? Nic nie może być. Tu zostaje jeszcze pochodnie. I tutaj. Także jak tutaj wrócę, to nie ma być nic zrespionego. Mamy troszeczkę węgla. O, piecyka chyba nie biorę. No tam piesek, jak mam tyle... Ej. Bez jaj, to jeszcze nie zachodzi noc. Znaczy jeszcze noc jest. Ale już powoli mija. Hm. W sumie wiecie co? Mam taki ciekawy pomysł. Ja się z wami pożegnam i do zobaczenia, kiedy stanie się już dzień. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie i cześć.